Cześć, w tym odcinku z całą naszą drużyną, Grubym, Fiku, Sidneyem,
Siema. Witam.
Siema.
M H L-em i Lemanem.
Siema.
Siema.
Będziemy grać w znaną grę Czółko. Możecie znać ją z innego odcinka, gdzie Tomek wraz z Czarkiem zgadywali, jaką są grą. Tym razem będziemy grać w innej tematyce. Będziemy zgadywać, jakim jesteśmy graczem w C S G O. Każdy zna takich graczy jak Simple, Neo bądź Coldzera. Będziemy musieli zgadnąć, jakiego z nich mamy na czole. Ja zagram z Sidneyem, Gruby z Fikiem i Leman z M H L-em. Zwycięzcy każdej z par zagrają we trójkę między sobą. I zwycięzcę tej rundy nazwiemy największym ekspertem pro sceny C S G O. Zapraszam na naszego Instagrama, gdzie możecie śledzić działania naszej drużyny. Również zapraszam na stronę G dwa A, gdzie z kodem A G O będziecie mieli trzy procent cashbacku na zakupy. Takie fajne koszulki możecie kupić na stronie A G O kropka G G. Wszystko jasne? No to zaczynamy. Czy jestem graczem z top dziesięć?
Tak.
Yy, czy jestem graczem z Danii?
Nie. Czy jestem graczem z top dziesięć drużyn H L T V?
Mm, w tej chwili nie. Czy jestem graczem z top pięć?
Nie. Czy jestem graczem z Europy?
Tak.
Czy jestem w top piętnaście H L T V rankingu?
Tak.
Czy jestem Duńczykiem?
Tak.
Czy dobrze klaczuję?
Mm, nie. <laughs> Yy, czy jestem z Rosji?
Tak.
Czy jestem entry fragerem?
Może?
Czyli tak, czy nie?
Raczej nie, bardziej nie. Gra, czy gram w drużynie europejskiej? Różnonarodowościowej?
Nie. Czy jestem Bumla?
Nie. Czy gram w drużynie Optic?
Tak.
Mm. Czy jestem in-game liderem?
Tak.
Czy mam nick M S L?
Tak.
Jest!
A ja miałem elektronika pewnie.
Tak.
Tak. <laughs> I bałem się strzelić. Czyli on jest entry fragerem. Może. Nie. Ktoś mnie okłamał.
Ten chłop...
Bo ja muszę trzymać, bo kartka mi spada.
Dobra, no. Czy ten, czy ten chłop jest z Ameryki?
Mów. Nie jest.
No.
Nie, w sensie. Teraz ja pytam.
No.
Gość jest z Europy?
Nie.
Nie jest? To będzie problem, bo...
Jakie ja zadałem pytanie?
Czy jest z Ameryki, mnie pytałeś.
A, a jest z Europy?
A... No jest. Tak.
O, dalej ty. Czy jest ze Szwe- Szwecji?
Nie.
O, to G G.
Ja pytałem, czy był z Europy, to zapytam, czy z Ameryki.
No. Tak.
Południowej?
Tak.
Hmm.
Hmm.
Czy był w top pięć graczy świata?
No.
Kiedykolwiek?
Chyba był, chyba był.
Wygrał Majora?
Wygrał, wygrał. Proste, że tak.
Miał problemy z uchem?
Czekaj. Nie pamiętam. Chyba tak. Chyba tak. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak.
Czy to gruby?
Nie, nie.
Nie, żartuję, no przecież ja nie jestem z Ameryki. Ale też miałem problemy z uchem.
Jakieś? Jak nie?
No nie, ale to fair.
No. Dobrze.
Easy. Rozwaliłem młodego, no musisz potrenować, zobacz, kogo miałeś. No to gdzie on ze Szwecji?
No widzę, bo...
Łysy ze Szwecji. Gdzie tam?
Weź, dramat.
Ten gracz jest z Europy?
Nie. Czy jest z Ameryki?
Nie.
To źle.
Jest snajperem?
Nie. Eee, jest entry?
Nie.
No.
Jest entry?
Tak.
Jest teraz na lanie w New Yorku?
Eee, chyba tak.
Chyba?
Nie, tak, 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 na pewno, na sto procent.
Jest?
Nie okłamałbym cię.
Mm. Jest Liquid?
Tak.
Jest. Mamy entry teraz.
Wszyscy. Bocie.
Twist?
Nie. Eee, jest Cis?
Stis?
Cis.
W sumie nie wiem, czy to jest Stis. Chyba nie. To jest Elish?
Tak. <laughs> Dobra.
Kurwa, takie łatwe?
Jesteśmy w finale, finałowa trójka. Zasady proste, kto zgadnie pierwszy, ten wygrywa.
Czy jestem z Europy?
Tak.
Tak.
Jestem snajperem?
Nie.
Nie.
No i dobra.
Czy jestem z Europy?
Tak.
Tak.
Szwecja?
Nie.
Nie. Czy jestem z Ameryki Północnej?
Nie. Nie.
Nie.
Czy jestem Iglem?
Tak.
Yy, tak. Lemon i Giel? Może kiedyś.
E, już nie wiem.
Mm, dobra, dobra.
<laughs> On tu entry fragera chciał.
Europa Eagle, tak?
Tak. No, Prowadzący z Europy, dokładnie.
Europa Eagle. No, no, no. Byłem w top dwadzieścia w H L T V dwa tysiące osiemnaście?
Jako gracz?
Nie byłeś.
Nie byłeś.
No, nie byłem.
Nie.
Dobra.
Jestem z Europy? No chyba pytałem, nie?
Pytałeś już pie- <laughs>
No i dobra. Chciałem się upewnić. Chciałem się upewnić, bo nie tracę pytania.
Mogę się, muszę, czoło, czoło mnie swędzi, ale boję się podrapać, no.
No.
Gram w drużynie top trzydzieści H L T V.
Tak.
Tak.
Czy jest to drużyna z Danii?
Nie.
Nie.
Czy ja jestem z Europy?
No tak.
Czy jestem, czy byłem w top dwadzieścia, w top dwadzieścia graczy H L T V?
Mm. Nie.
Nie wiem, w sumie możliwe.
Nie, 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 nie.
Może wcześniej jakoś.
Nie, nie.
Czy gram w drużynie top trzydzieści H L T V?
Czy grasz? Tak.
Mhm.
Tak.
Tak. Jestem z Danii?
Tak.
Tak.
Dobra, Eagle z Danii, top trzydzieści, tak?
No musisz teraz, to jest proste, bo masz teraz parę teamów tylko.
Nie. Nie podpowiadaj już tam.
Jestem z Optic?
Nie.
Z Optic? Optic nie jest sto dwadzieścia chyba.
A top trzydzieści powiedziałem.
Tak?
No.
Jest chyba to trzydzieści jeden, ale może jest już, no nie wiem. Ale nie jesteś.
Nie jestem.
Nie.
Wydaje mi się, że nie jesteś, no. Czy jestem z Francji?
Nie.
Czy jestem A W P-erem?
Tak.
Czy jestem z Polski?
Nie.
Nie.
Czy jestem strict?
Tak.
Tak.
Hunden.
A co to jest Sergej, ty? A, z tego, z Alu.
Tylko ja miałem. Twist?
Znaczy nie z Alu, tylko wszędzie, ty.
O Jezu, ty jak ciężko. To ja bym nigdy nie zgadł twista.
Gratuluję, Leman, jesteś mistrzem wiedzy o,
Dzięki.
Gratki, Leman.
o zawodnikach z Countera.
Łatwo było w sumie.
Counter Strike'a Global Offensive.
Trochę gram w tą grę, nie?
No tak.
<laughs> Moment jest najlepszy z całej drużyny. Zapraszam Was w każdy wtorek i czwartek o godzinie siedemnastej na kanał xkom ago.